Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus nauczał w szabat w jednej z synagog, a była tam kobieta, która od osiemnastu lat miała ducha niemocy. Była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować. Gdy Jezus ją zobaczył, przywołał ją i rzekł do niej: Niewiasto, jesteś wolna od swojej niemocy. Położył na nią ręce, a natychmiast wyprostowała się i chwaliła Boga. Lecz przełożony synagogi, oburzony tym, że Jezus uzdrowił w szabat, rzekł do ludu: Jest sześć dni, w których należy pracować. W te więc przychodźcie i leczcie się, a nie w dzień szabatu. Jezus mu odpowiedział: Obłudnicy, czyż każdy z was nie odwiązuje w szabat wołu lub osła od żłobu i nie prowadzi go, by go napoić? A owej córki Abrahama, którą szatan osiemnaście lat trzymał na uwięzi, czy nie należało uwolnić od tych więzów w dzień szabatu? Na te słowa wstyd ogarnął wszystkich jego przeciwników, a lud cały cieszył się ze wszystkich wspaniałych czynów dokonywanych przez Jezusa. Oto słowo Pańskie. Trwamy w naszych rozważaniach, w których patrzymy, że zawsze może być lepiej, zawsze możemy bardziej być w Bogu, bliżej przeżywać Jego obecność, możemy być bardziej napełnieni miłością Bożą. I dzisiaj chcę powiedzieć o miłości do końca, którą Jezus do nas ma, w kontekście przyrzeczeń małżeńskich, które będziemy po homilii odnawiali, kiedy będziemy mogli sobie spojrzeć w oczy, jeżeli jesteśmy tutaj z małżonkiem, a wieczorem też prosić o uzdrowienie na nabożeństwie po wieczornej Eucharystii. Wybrałem na ten dzień Ewangelię, w której Jezus czyni coś, co się nie podoba wielu pobożnym osobom, przełożonym świątyni, nie podoba się tym, którzy strzegą prawa Bożego. Ale Jezus nie zważa na to, ponieważ dla Niego najważniejsza jest miłość. Sam jest miłością i ta miłość jest najważniejsza. Kobieta, która była pochylona od osiemnastu lat. Możemy sobie wyobrazić taką osobę złamaną w pół. Czasami widzimy taką babinkę złamaną w pół, która gdzieś idzie wolną ulicą, Jest to osoba, która całe życie, czy cały ten czas od pochylenia, w przypadku Ewangelii osiemnaście lat, ma życie szare, życie umęczone, życie bez barw. Ale co więcej, ma życie bez miłości. Nawet jeśli chce, to tak trudno jest spojrzeć na człowieka, który kocha. Jak ktoś jest tak pochylony, to czy się wita, czy rozmawia, to cały czas jest trudność, żeby doświadczyć, że jestem kochany. Bo nie widzę, bo nie mogę spojrzeć w oczy, bo jak ktoś mówi, to niby do mnie, ale nie do mnie. Samotność wśród ludzi. Doświadczenie, które boli, niezależnie co wymyślę, to i tak jestem oddzielony, jestem odcięty od ludzi. W takim doświadczeniu jest ta kobieta. To jest doświadczenie też, które miewamy duchowo, miewamy jako ludzie, będąc wobec drugiego. To jest doświadczenie, które bywa w małżeństwach. To pochylenie, że na siebie nawzajem nie patrzymy, że jak mówimy, to nie wiadomo do kogo. Wiadomo, no bo nie ma nikogo więcej, ale nie wiadomo, bo, bo jest takie puste, jest bez wzroku, bez zaangażowania. My znamy takie sytuacje. Wiemy, że tak można funkcjonować i Ewangelia pokazuje, że to jest choroba. Choroba cywilizacyjna, może powiemy, może choroba braku relacji. To też było za czasów Jezusa. Wiemy, że to jest choroba i że to jest ból tak żyć. A co więcej, Pan Jezus nazywa to, że tę kobietę osiemnaście lat szatan trzymał na uwięzi. Ten brak kontaktu, ten brak życia, szarość życia, Jezus nazywa szatan trzyma na uwięzi. Nie patrzymy na to w ten sposób, my się nawet z tego nie spowiadamy, jeżeli jesteśmy w takich relacjach, które relacjami nie są, kiedy jesteśmy oddzieleni od ludzi, traktujemy, może tak musi być, może taka sytuacja, może to małżeństwo tak musi wyglądać, ważne, że jesteśmy razem. Wielokrotnie machniemy na to ręką, że tego się już nie zmieni. osiemnaście lat to długo.
Z pewnością wielu z Was ma rocznicę ślubu większą, ale osiemnaście lat to już długo. Pan Jezus, podchodząc do tej kobiety, uwalnia ją, przywraca jej życie i robi to, aby odzyskała miłość. To jest wielokrotnie w różnych fragmentach Ewangelii, że gdy Jezus uzdrawia albo uwalnia, zatrzymuje się, żeby porozmawiać, żeby spojrzeć w oczy, żeby nawiązać więź, która będzie więzią przemieniającą. My przychodzimy często, żeby coś załatwić. Wyprostuj, Panie, zmień to, uzdrów. A Jezus chce naszego serca, bo On jest miłością do końca. Na tym polega uzdrowienie ze strony Boga. Wyprostuj się i spójrz, popatrz. To jest Ewangelia, którą, czy, która pokazuje czyn Jezusa. A teraz ten czyn Jezusa widzą dookoła ludzie i widzi też kapłan, widzą przełożeni. I co się okazuje? Bardzo łatwo jest żyć tak, że miłość nas nie interesuje, ale interesuje nas porządek. Interesuje mnie porządek w Kościele, że musi być poprawność, że musi być przyzwoicie, a nie, że ktoś doświadczy miłości. Pamiętam taką, taką adorację na jednych rekolekcjach, gdzie i to była adoracja, która była adoracją w ciszy. I w pewnym momencie tej adoracji jeden młody chłopak zaczął strasznie płakać. Tak po prostu. Nie wiem, ile to trwało. Pięć, dziesięć minut. To był młody student. I wszystkim przeszkadzał. Sam mogę powiedzieć po sobie, że albo chory, takie miałem myśli, albo nawiedzony. A, i, i zadawałem sobie pytanie, czy to jest od Boga, skoro On wszystkim przeszkadza na adoracji. Okazało się później, że to było tak oczyszczające dla niego. Potem został księdzem, jest dalej księdzem. Ale ten moment był, ten moment był dotykiem w taki sposób od Boga, że cała historia życia, że to wszystko zostało tak ujęte, że stanął na nogi i się wyprostował.
To jest duchowe doświadczenie, które rozwaliło jakiś system i, i tym, którzy prowadzili rekolekcje, nie do końca się to podobało. Mi też. Ale Bóg tak działa. Bóg nie jest Bogiem, który chce, żeby było uporządkowane, tylko chce miłości. Miłość porządkuje, ale miłość też ma takie momenty, że jest szalona, że przekracza, że ma jakiś taki pomysł, który, który nie jest uporządkowany. I dobrze o tym wiemy, gdy kochamy, bo czasami stać nas na jakiś gest, na jakieś zaangażowanie. Robimy coś, bo to wypływa z serca, a nie dlatego, że tak trzeba, czy jest taka poprawność. I tutaj przełożeni synagogi mają pretensje i szukają argumentów. W momencie, kiedy jest w nas bunt wobec miłości, bunt wobec czegoś, coś nam się nie podoba, to jako ludzie inteligentni będziemy szybko znajdować jakiś argument, żeby miłość storpedować. Bo ktoś ma pomysł serca, a, a my go akurat dzisiaj nie chcemy. To coś znajdziemy. Jak ktoś chce się pokłócić, to dobrze wiemy, że argument znajdzie. Trudności nie ma. I ten przełożony synagogi powołuje się na szabat, czyli dla nich to wtedy była niedziela, sobota. Dzisiaj takim dniem od pracy wolnym jest niedziela. Wystarczy powiedzieć, w niedzielę się tak nie pracuje. W niedzielę takich rzeczy nie należy robić. Niedziela jest po to, żeby Bogu oddać chwałę, a nie takie coś. Bo ktoś miał akurat dzień wolny i żonie robi prezent i myje okna. Mógł to robić kiedy indziej. Łatwo jest nam to ocenić. Teraz nie chodzi o to, żeby myć okna w niedzielę. Ale może być taki pomysł serca, bo żonie na tym zależało, a ja nie mogłem tego zrobić już tak długo, że ta niedziela nie ma znaczenia. Jezus to nam dzisiaj pokazuje. To nie chodzi, żeby myć okna w niedzielę, ale są takie momenty, że miłość jest większa, ważniejsza i w nas będzie ta miłość powodowała opór. I to też jest do uzdrowienia. Kiedy z tego powodu zaczynamy kogoś oceniać, kiedy z tego powodu nam się coś nie podoba, tylko dlatego, że znajdujemy argumenty.
Będziemy ich szukać, jak pobożni kapłani za czasów Jezusa w szabat się nie uzdrawia. I na to Pan Jezus ma oczywiście odpowiedź i pokazuje z innej strony, że jak ci dziecko choruje albo zachoruje, albo coś się wydarzy, to pół Polski przejedziesz i postawisz na nogi, żeby dostał się do szpitala, żeby był najlepszy lekarz. I będziesz tak zmęczony tą pracą, żeby ocalić kogoś, kogo kochasz, a w tym przypadku oceniasz i miłości nie widzisz, bo ta kobieta tak długo była pochylona i nie miała relacji. Była samotna, pusta, wszystko było na nie. Potrzebujemy takiego nawrócenia z jednej strony do relacji, do tego, żeby prosić Boga: Panie, wyprostuj mnie, bo moje życie jest szare, bo nie patrzę w oczy, bo w domu jesteśmy razem, ale i osobno, bo mamy swoje życie i każdy w swoją stronę. Uzdrów nas, Panie, wyprostuj nas, że siebie zobaczymy. To, to jest możliwe w Bogu. Wystarczy zacząć się razem w domu modlić. Wystarczy to zrobić, że zatrzymacie się w domu na wspólnej modlitwie, nawet zaczynając od dziesiątki różańca. Jak podejmiecie w domu jako małżonkowie dziesiątkę różańca, zobaczycie, jak szybko się prostujecie wobec siebie. Że zaczynamy patrzeć w oczy, że jesteśmy razem przed Panem, a Bóg nas podnosi. To jest sekret Matki Bożej, mówiąc o różańcu i dając w różnych objawieniach też obietnicę, że przez różaniec będzie, będą uzdrowienia. Przez różaniec domowy, przez różaniec rodzinny, że będzie łączyć, że będzie splatać ręce nawzajem. I mi się jeszcze nie zdarzyło, że proponując to komuś, kto jest w kryzysie, że podjął to i po miesiącu mógłby powiedzieć: nic nam to nie dało. Nie zdarzyło mi się to jeszcze. A małżeństw, które podjęły w różnych sytuacjach taką codzienną modlitwę dziesiątką. Często to się potem zwiększało. Dziesiątką różańca codziennie. Trochę takich mam. Zrobili to, bo chcieli pomocy. Pomoc jest prosta. Jezus mówi tej kobiecie: po prostu wyprostuj się.
Krótka modlitwa i okazuje się, że może być wyprostowana. Jesteś wolna od swojej niemocy. Kropka. Weź różaniec. Drobna rzecz. W domu. Uklęknijcie razem. Nie możecie klęczeć. Usiądźcie przy stole. Trzy minuty, a zmienia się wiele. Tylko dlatego, że otwieram duszę, otwieram serce. Miłość Boga do nas jest w tym, że On pozwala wejść w swoje serce. Miłość w małżeństwie jest w tym, ma różne wymiary. Jak otworzysz najgłębsza miłość, jak otworzysz duszę przed małżonkiem. Jak pozwolisz na to, że staniemy razem przed Bogiem, to się dzieje na mszy świętej. Ale na mszy świętej jest wiele osób. W momencie, kiedy tylko we dwójkę, bez dzieci, otworzycie przed sobą duszę. To jest jedność, której w połączeniu z każdą inną y, można tylko zazdrościć, jak ktoś ma taką możliwość, jak ktoś ma tę łaskę, bo druga strona wierząca, bo druga strona też chce i tak wielowymiarowa jedność. Jezus, który pokazuje za każdym razem i daje nam to miłość do końca, aż po krzyż. Nie ma czegoś takiego, co zniechęci Jezusa do nas, ani taki przełożony synagogi, który mówi w niedzielę, w naszym przypadku, w niedzielę nie wolno uzdrawiać, w niedzie- w niedzielę nie wolno czynić dobra, zostaw to, zrób w inny dzień. Jezus nie rezygnuje z takiej osoby, nie rezygnuje z osoby pochylonej, która nawet wybrała tę drogę, bo nie chce patrzeć na drugiego, bo się kimś brzydzi, bo ma jakieś urazy, które nosi. Jezus nie rezygnuje z nikogo, ale krzyż, jest, krzyż Boga jest wyrazem tego, że mam miłość do każdego z was, jest to miłość bez końca. Nie jesteśmy w stanie naszą postawą i naszym zachowaniem doprowadzić do tego, że Jezus powie: mam już Ciebie dość. To jest dobra nowina dla każdego z nas, aby tę miłość Pana Jezusa przyjąć. Dzisiaj, kończąc już, chcę was poprosić, pomyśl, gdzie jest Twoje pochylenie. Popatrz na swoje życie, gdzie jestem pochylony. Nie czerpię radości z życia, nie widzę kolorów. Życie odbieram jako szare. Możemy mieć takie obszary. To może być praca, to może być coś w domu, to może być jakaś relacja. Jezus, jak w to wejdzie, to się zmieni. Jest moment, żeby zaprosić Jezusa. Żeby powiedzieć: Panie Jezu, Może się do tego już naprawdę przyzwyczaiłem. I, i nawet sobie może myślę, że osiemnaście tak lat jest już, będzie kolejne osiemnaście i nic nie zmienia. Jak Jezus tego dotknie, to się zmieni. Tylko pozwól Mu na to. Zacznij Go zapraszać do tego wszystkiego, co jest samotnością. Jutro powiemy jeszcze trochę o Eucharystii, aby zobaczyć, jak przez Eucharystię Jezus chce dotykać tych obszarów naszego życia. Ale w każdej modlitwie, w której jesteśmy, Bóg nie zostawia nas, nie przechodzi obojętnie, bo jesteś pochylony. To nie jest stan szarości, braku relacji, pustki czy samotności pomiędzy ludźmi. To nie jest stan, na który Pan Bóg, patrząc na nas, powie: niech tak zostanie. On tego nie chce. I ta kobieta pochylona jest tego przykładem. Odnajdujesz się w tym, wołaj do Boga, aby cię wyprostował, aby cię podniósł. I ja nie mam mocy tego zrobić. Mogę zachęcić, wołaj do Boga. Ale wiem, że Bóg taką moc ma. Wasz proboszcz też wie, że Bóg taką moc ma. My tego doświadczamy. I po sobie i znamy takie działanie Boże. Jeżeli się w tym odnajdujesz, jeżeli ta Ewangelia mówi o tobie, o tobie, nie przechodź obojętnie, ale wołaj do Boga, bo On chce nas uzdrowić. Amen.